Cześć, mamy tutaj trójkąt prostokątny, w którym jeden z kątów ostrych ma miarę sześćdziesiąt stopni, no to już narysowane, a dłuższa przyprostokątna ma długość osiemnaście, czyli tutaj możemy sobie napisać osiemnaście. I oblicz długości środkowych poprowadzonych z wierzchołków kątów ostrych tego trójkąta. No to poprowadziłam te środkowe. Wiecie, co to są środkowe? No dzielą nam te kąty przeciwległe, te boki przeciwległe do danego kąta na dwie równe części, bo po prostu spadają na środek. Co oznacza, że tutaj jeśli mamy osiemnaście, no to będziemy mieli tutaj dziewięć i dziewięć. Dobrze, następne możemy sobie wyciągnąć teraz wnioski. Jeśli tu jest sześćdziesiąt stopni, a tu dziewięćdziesiąt, to znaczy, że tutaj jest trzydzieści, czyli znowu mamy ten trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, czyli e, mamy tak, tutaj jest długość A, tutaj będzie A pierwiastków z trzech, a tutaj będzie dwa A, co oznacza, że szybciutko sobie możemy policzyć boki tego dużego trójkąta, czyli A pierwiastków z trzech jest równe osiemnaście, tak, z danych wiemy, a że ten dłuższy, dłuższa przyprostokątna jest równa osiemnaście, czyli dzielimy obustronnie przez pierwiastek z trzech, wychodzi nam osiemnaście przez pierwiastek z trzech. Wyciągamy, usuwamy niewymierność, czyli rozszerzamy przez pierwiastek z trzech, wychodzi nam osiemnaście pierwiastków z trzech przez trzy, bo pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy. Skracamy przez trzy i wychodzi sześć pierwiastków z trzech. No to teraz jak już wiemy, że tu jest sześć pierwiastków z trzech, to sobie napiszmy, to będzie sześć pierwiastków z trzech, to jest całe, a tutaj mamy dwa a, czyli dwanaście pierwiastków z trzech. I teraz, mm, jeśli mamy sześć pierwiastków z trzech, to jest cały ten bok A, to tutaj połóweczki nasze będą trzy pierwiastki z trzech i trzy pierwiastki z trzech. Co mamy do policzenia? Długości środkowych. No to najpierw sobie, może zaznaczę Wam na zielono, najpierw sobie policzmy tę środkową, którą mamy tutaj, tak? Liczymy zieloną. No to teraz środkowa numer jeden. Zapiszmy środkowa jedynka. I zobaczcie, jest tutaj trójkąt jest prostokątny. No i znamy jego dwie przyprostokątne, to znaczy, że przeciwprostokątną możemy policzyć z Pitagorasa, prawda? A, czyli nie ma problemu. Tutaj mamy dziewięć, czyli to będzie dziewięć do kwadratu. Dodać ten drugi bok to sześć pierwiastków z trzech do kwadratu i oznaczmy sobie tę środkową na przykład jako S, a tę drugą oznaczymy sobie jako na przykład P. E, I tutaj wiemy, że to będzie S do kwadratu, czyli osiemdziesiąt jeden dodać trzydzieści sześć razy trzy, bo podnosimy obie te liczby do kwadratu oczywiście, to się równa S kwadrat, czyli osiemdziesiąt jeden dodać dziewięćdziesiąt plus osiemnaście to jest sto osiem, równa się S kwadrat, czyli z tego wynika, że sto osiemdziesiąt dziewięć to się równa S kwadrat i to nam się fajnie spierwiastkuje.
Oczywiście to taki żart, bo nie mamy tutaj wyniku całkowitego. Możemy sobie sto osiemdziesiąt dziewięć, zobaczcie, jest podzielne przez dziewięć, bo suma cyfr jest podzielna przez dziewięć. I to będzie dziewięć razy dwadzieścia jeden pod pierwiastkiem równa się S, czyli możemy sobie dziewiątkę spierwiastkować, ona nam wyskakuje na zewnątrz i to będzie trzy pierwiastki z dwudziestu jeden, jest jedna ze środkowych, ta S K. No to teraz liczymy środkową P. Możemy ją sobie zaznaczyć na przykład na czerwono. Zaraz sobie zmienimy. I rysuję, żebyśmy wiedzieli, co robimy, czyli teraz tę drugą środkową liczymy. Też trójkąt prostokątny. O bokach trzy pierwiastki z trzech, czyli możemy sobie trzy pierwiastki z trzech do kwadratu dodać. Drugi bok, druga przyprostokątna to jest osiemnaście do kwadratu i to nam daje p do kwadratu. No to teraz obliczamy. trzy do kwadratu to dziewięć razy trzy, dodać osiemnaście do kwadratu trzysta dwadzieścia cztery, to się równa p kwadrat, to po zsumowaniu to będzie trzysta pięćdziesiąt jeden, równa się p kwadrat i pierwiastek z tego też nie mamy liczby całkowitej, a widzimy, że podzieli się też przez dziewięć i to będzie dziewięć razy trzydzieści dziewięć. Ja to sobie na kalkulatorze oczywiście policzyłam, nie musicie tego w pamięci liczyć. I y, możemy dziewiątkę sobie spierwiastkować, to wyskakuje nam i wychodzi nam, że p równa się trzy pierwiastki z trzydziestu dziewięciu.